Siema widzowie! Dzisiaj Polska Wieś na kanale, no. Zostawcie subskrypcję, zostawcie lajka, oglądajcie filmik do końca. I no i tyle. No. Następny. W bele wjechałem jest. No. No. Dziś widzowie, jedziemy kupić siewnik. No. Siać będziemy. Kiedy popadnie. No. No i teraz nie wiem, skończyłem mi się, co ja mam mówić. No, widzowie. No. Tam jest widzowie za... No trzeba to stalerzować. Tam jest chyba w pole jedno test jest. No. Siewnik widzowie, zobaczycie. Napiszcie, czy to dobry wybór. No. Jak się wam nie chce, no to przemińcie i zobaczcie. No. No. Się zmęczyłem tym gadaniem. <laughs> A to nie wiem, minęło nawet. O. Napiłem się. A, dobra. Trzeba patrzeć, gdzie chłop mieszka oczywiście. Bo bym mógł przejechać koło niego. Tylko gdzie są teraz domy? Tu czekaj, to chyba sobie. No. Chcę sobie o, dobra. Tu nie, bo to jest to jakieś mole. To był... O, tu gdzie, za chwilę chyba będę. Czekaj, zobaczymy, czy to... To? Chyba ja, to, widzowie, to chyba. A to nie, to, jest chyba jedno. O, to jest ta... O, tamto, tamto. O, tamto, tamto chyba. No, nie, to jest... To jest to chyba dalej.
Nie wiem. Ja sam nie wiem, co jest. To teraz, widzowie. Ja to chyba teraz. Albo tu. Powinna być otwarta brama, ale nie. O jest, dobra, chyba tu. To są sklep. O, jest sklep, dobra. Wiecie. Chcę zobaczyć. Dobra. No, widzowie. Gdzieś chyba to tylko kupimy ci wieśni siewnik, a... Nie wiem, dobra. Nie wiem, czy to się nie mówi, to było tak zostawić. Dzień dobry, dzień dobry. Ja tutaj o siewnik. Dobrze. Tam w garażu. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, tu. O, patrzcie, jaki ładny silniczek. Isaria, Isaria. Isaria, <laughs> widzowie. Czekajcie, chciałem przybliżyć. Tak. Nie wiem już, a co, jak to się bliży. O, dobra. Bo to nie stoi za... Isaria, widzicie? No. Ładny silniczek, widzowie. 3 metry na pewno większy niż ten tam Norfen. Dobrze, proszę pana. Za ile pan chciał? 3,50. Dobrze, to ja kupię. Dobra, dobra. To dobra, kupuję, proszę pana. Dobra. Kasiora. 3,50 proszę. Dziękuję. A papiery, a tutaj jakieś papiery, proszę. Dziękuję. Dobra, do widzenia. Nara. <laughs> 8 za 3 takie boniuśki. Czekajcie, żeby teraz w górę to, dobra. Dobra jest. No. Idziemy, widzowie. No, widzowie, a w kolejnym odcinku kupimy sobie nasiona, oczywiście. No.
No. Ile minut? Dobra, chociaż sobie dojedziemy na, wiecie, na gospodarstwo. No, ale oszukany. Nie wiem, co zrobić tak, ale... No. Czekajcie. Czekamy, czekamy. No. Odcinek se taki zrobię, ale tak nie ma co więcej robić, bo... No wiem, że tu za talerzowanie, ale... Nie chce mi się. No. No jak się tam... Nie wiem, zrobię. No sobie to widzicie. Ja to nagrywam pierwszy odcinek obecnie, ale... Dla was to może być już... Drugi, nie, trzeci odcinek w tym tygodniu właśnie. Dla mnie to jest pierwszy. Właśnie. No, no ale... Ale co? Nie wiem sam. Ciekawe, gdzie silnik. Ciekawe, czy będzie jakieś miejsce dla silnika. Na gospie. Powinno się znaleźć, widzowie. Nie wiem, czy będzie widzowie pod chmurką stało. Potem zardzewieje. <laughs> Jo, jo, widzowie. Nie chcę mi się odpalać z tego, bo... Ursusa był.
No, jest, dobra, jesteśmy na respie. To jest jakieś fajne miejsce dla niego. Tak bym zamyślał, czy go używał tu. Właśnie. No to chyba będzie miejsce idealne. Tu tak chyba nic nie chowam, no to. Tu tak nic nie chowam, ale w sumie można zrobić. To nie wiem, czy to było, co ja tu dawałem. Mi się wydaje, że ja tu samochód zachowam i tego zrobię. No, zrobię. Nie. Widzieliście widzowie to odcinku wszystko. Kupiłem się siewnicę, jak oczywiście tylko, bo po co tam jakiś dłuższy odcinek robić? No, zrobię. A ja taka jest z ciekawości dla w silosie. Ach. To jeszcze by mogło być na SPG. No, nie wiem, kiedy to będzie. Dobra, widzowie. Widzieliście w to wszystko. No, to dzięki, że byliście na odcinku. No, i to tyle, widzowie. No. Widzowie, zostawcie subskrypcję, jak się wam. Jak nie chcecie nie ominąć żadnego odcinku z Polskiej Wsi, zostawcie łapkę w górę. No, zostawcie łapkę w górę po prostu. Dla... Jak się w sumie wam filmik spodobał, no. No, właśnie. Dobra, to na tyle, widzowie. No widzowie, ja się żegnam z wami. Na razie, widzowie. Nara.